Witaj.
Cześć, witam Was na moim kanale Diablo Vortex. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, w jaki sposób zmaksymalizować ilość zdobywanego doświadczenia w możliwie jak najkrótszym czasie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na film. Rozpocznę od fazy pierwszej, czyli tej takiej fazy podstawowej. Jakie najlepiej warunki spełnić na samym początku? W zakładce o nazwie sezon znajdują się dary sezonowe. Swoje pierwsze cztery punkty, które zdobędziecie podczas wykonywania zadań sezonowych, powinniście przeznaczyć na urnę agresji i już na samym początku otrzymacie plus siedemset czterdzieści procent punktów doświadczenia uzyskiwanych za zabijanie potworów. Punkty doświadczenia za zabijanie potworów również są uzależnione od tego, na jakim poziomie trudności gracie. Jeżeli gracie na poziomie normalnym, nie otrzymujecie żadnych dodatkowych procentów do zdobywania doświadczenia. Na poziomie trudnym otrzymujemy już plus siedemdziesiąt pięć procent więcej doświadczenia, na poziomie eksperckim plus sto dwadzieścia pięć procent więcej doświadczenia, na poziomie pokuta plus sto siedemdziesiąt pięć procent doświadczenia, na poziomie udręka jeden plus trzysta procent więcej doświadczenia, na poziomie udręka dwa plus czterysta procent więcej doświadczenia i na poziomie udręka trzy plus pięćset procent więcej doświadczenia, w poziomie najwyższym, czyli na poziomie udręka cztery plus sześćset procent doświadczenia, czyli aby zmaksymalizować ten proces zdobywania doświadczenia, musicie być na udręce o randze czwartej. Teraz przejdę do drugiej fazy. W jaki sposób uzyskać bonus plus, plus pięćdziesiąt trzy procent do zdobywania doświadczenia. Nie jest to sposób tani, potrzebujecie do tego materiałów. Jest to sposób, który Wam pozwoli zmaksymalizować zdobywanie doświadczenia w możliwie jak najkrótszym czasie, który poświęcacie na grę Diablo cztery. Przed rozpoczęciem farmienia doświadczenia musimy uruchomić wszystkie możliwe bonusy, tak aby otrzymać dodatkowe plus pięćdziesiąt trzy procent do zdobywania doświadczenia. Aby zdobyć pierwszy bonus o wartości plus piętnaście procent, musimy udać się do podziemi koszmarów. Otwieram podziemia koszmarów o nazwie Opuszczony tunel i jak najszybciej próbuję odnaleźć studnię doświadczenia, która mi da plus piętnaście procent do zdobywanego doświadczenia. Już znalazłem taką studnię. Jest ona oznaczona specjalną ikoną na mapie i klikam w tym momencie na studnię doświadczenia. Dzięki temu moje zdobywane doświadczenie przez następne sześćdziesiąt minut zostanie zwiększone o piętnaście procent. Uruchamiam następny bonus, rozjuszony opal udręki, który zwiększy mi moje zdobywane doświadczenie o następne piętnaście procent plus. Gdzie możemy zdobyć rozjuszony opal udręki? Musimy pokonać tułacza, udać się do rozjuszonej krainy. Jeżeli już znajdziemy się przy wrotach rozjuszonej krainy, wybieramy interesującą nas premię Ja z reguły wybieram wyzwania udręki. Udaję się do ostatecznej komnaty. Muszę ukończyć wydarzenie Rozjuszona studnia. Po ukończeniu tego wydarzenia otrzymam rozjuszone opale udręki. W sumie już teraz mam plus trzydzieści procent do zdobywanego doświadczenia. Następnymi bonusami do doświadczenia to są eliksiry i magiczne kadzidła. W tym celu udaję się do alchemika. Mamy dwa rodzaje eliksirów. Podstawowe eliksiry, które dają nam tylko pięć procent do zdobywanego doświadczenia oraz zaawansowane eliksiry, które dają nam plus osiem procent. Wybieramy zawsze eliksir o randze drugiej, dzięki temu otrzymamy plus osiem procent. U alchemika możemy wytworzyć również kadzidła. Mamy w sumie trzy rodzaje magicznych kadzideł. Są to kadzidła typu pierwszego, kadzidła typu drugiego i kadzidła typu trzeciego. Jednocześnie możemy używać trzy kadzidła, ale muszą to być kadzidła różnego typu. Dzięki temu otrzymamy za każde kadzidło po pięć procent, czyli w sumie plus piętnaście procent do zdobywanego doświadczenia. I ostatecznie wypijam eliksir krzepkości o randze drugiej, czyli otrzymuję dzięki temu dodatkowe zdrowie, zdobywane doświadczenie o osiem procent. W tym momencie wszystkie bonusy mam uruchomione. Moja premia do zdobywanego doświadczenia wynosi plus pięćdziesiąt trzy procent. I teraz przejdę do fazy trzeciej, czyli chciałbym Wam pokazać, gdzie są najlepsze miejsca do zdobywania doświadczenia. Moim zdaniem najlepsze są piekielne hordy, ze względu na ilość potworów do zabicia w jednym miejscu oraz doły, ale jeżeli chodzi o doły, to też muszą to być doły odpowiednio dobrane do waszej budowy. Teraz udam się do piekielnych hord. Moje początkowe doświadczenie to jest sto dwa miliony dziewięćset czterdzieści sześć tysięcy osiemset jedenaście. Odpalam doły o randze dziesiątej, czyli będę miał dziesięć fal do pokonania. Ukończenie piekielnych hord o randze dziesiątej zajęło mi trzynaście i pół minuty. Moje końcowe doświadczenie to sto trzydzieści trzy miliony trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy siedem, co ostatecznie mi dało plus trzydzieści milionów trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć punktów doświadczenia. Teraz udam się do Cerrigar, tam gdzie znajdują się doły. Najpierw przejdę doły o randze sto dziesiątej. Moje początkowe doświadczenie to sto trzydzieści trzy miliony trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy siedem punktów doświadczenia. Doły o randze sto dziesiątej kończyłem w czasie pięć minut i dwadzieścia sekund. Aby zmaksymalizować efekt zdobywania doświadczenia, powinienem je ukończyć poniżej pięciu minut. Ale zobaczmy, ile zdobyłem doświadczenia, czyli moje końcowe doświadczenie to sto czterdzieści sześć milionów siedemset czterdzieści osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem, co ostatecznie dało mi trzynaście milionów czterysta dziewiętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt jeden punktów doświadczenia. Teraz jeszcze dla porównania przejdę rangę sto piątą dołów. Moje początkowe doświadczenie to sto czterdzieści sześć milionów siedemset czterdzieści osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem punktów doświadczenia. Doły o randze sto piątej ukończyłem pięć minut i sześć sekund. Moje doświadczenie po ukończeniu dołów o randze sto piątej to jest sto sześćdziesiąt milionów trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta czterdzieści pięć, co ostatecznie mi dało trzynaście milionów sześćset osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt siedem punktów doświadczenia. Najlepszym miejscem na zdobywanie doświadczenia są doły. Jest to jednakże bardzo nudne farmienie doświadczenia, dlatego ja z reguły, mimo wszystko, że zdobywam trochę mniej doświadczenia na godzinę, idę na powiedzmy pięć dołów, a następnie udaję się na piekielne hordy. I tak na zmianę, tak aby mieć jakąkolwiek frajdę z tego całego procesu zdobywania doświadczenia. Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzach. Nie zapominajcie o subskrypcji. Zapraszam do naszego klanu Bractwo Wiru, w skrócie WIR, i do zobaczenia na następnym filmie.